Cześć, witam cię serdecznie, ja jestem PatAndSon, a to weekend na farmie. Seria z Farming Simulator 19, witam i zapraszam. W dzisiejszym odcineczku, jak już wiesz, z miniaturki, z opisów, będą siewy, będzie kultywacja, a przyłapałeś mnie przy warsztacie. Walterkę tankujemy, naprawialiśmy, myliśmy, szykowaliśmy, teraz tankujemy, odpalamy i jedziemy. Nie ma to tamto pole numer 90, czyli pole przy odziedziczonej przez nas farmie. Wsiadamy do środeczka, będzie trochę ciszej. A poprzeczniaczki później, dobra. Opuszczamy i zasuwamy. Idzie? O, nie idzie. Ach, nie to się opuściło. Dobra, idziemy. I co my tutaj? Będziemy siać. Co będziemy siać? Będzie w dalszych części odcinka. Poza tym będą zakupy. Pozostań ze mną. I czeka nas tutaj bardzo długi dzień. Dzień, można powiedzieć, dzień gry w tym sensie. Będzie dość długi. Nasze drzewka wspaniałe rosną. Jeszcze trochę, myślę, że akurat do następnego sezonu. Jak wiesz, drzewka rosną około 10 dni, tak? Do pełnej swojej wymiarów drzewa rosną 10 dni i około tylu dni zajmuje nam cały sezon, więc podejrzewam, że po następnych już zbiorach będą drzewa do cięcia, więc na pewno będzie akcja las. To jest nasze pole kultywatorowane, więc spokojnie sobie tutaj zawiniemy i polecimy dalej. Dobra, opuszczamy i zasuwamy. Spojrzę. Czeka nas długi dzień. Z jakiej racji? Z tej racji, że będzie ciąg dalszy tego odcinka. Tego dnia przede wszystkim. Jest godzina 8:30 w tym momencie. Ja oczywiście tutaj nagrywam dla ciebie odcineczek, ponieważ zacząłem, kończę, jakby to powiedzieć, akcja kultywacja i będę zaczynał akcja siewy, więc na tym przełomie tutaj w tym momencie jesteś obecny. Będzie w połowie dnia, będzie połowa dnia, gdzie będą planowane przeze mnie zakupy. I to będzie ciąg dalszy, czyli będzie to w następnym odcineczku, więc już teraz w tym momencie zminimalizuj ten film i kliknij dzwoneczek. Kliknij dzwoneczek, żeby następnego odcinka nie przegapić, na który już w tym momencie gorąco i serdecznie Cię zapraszam.
A my tutaj sobie trochę pokultywatorujemy, za chwilę jeszcze zrobimy chyba jednak te poprzeczniaczki i puścimy pracownika i zabierzemy się za siewy. Kultywator, nasza brona tutaj jest niestety węższa od siewnika, więc trochę trzeba tu wyprzedzić. My wtedy w tym czasie puścimy pracownika tutaj, zrobimy zakupy, co mamy to kupimy i wtedy coś mnie poniosło, jednak z wewnątrz to tak 2 na 10. Dobra, teraz tak, tu mamy te drzewa. Musimy uważać, bo już te drzewa mają kolizję. Ui, nie podniosło się. O. Tutaj wiem, że na środku chyba nie sadziłem. Zrobimy w tej we w te. Na pewno będą tutaj siewy, które będą wymagały orki w następnym sezonie. Czy już domyślasz się, co będziemy siać? Pisz w komentarzach. Czy zdążyłeś się domyślić? Nie, w sumie nie. W opisie ani na miniaturce nie będzie pokazane, co będziemy siać. Także. Jeżeli ja sobie tutaj zapiszę, ile tego filmu jest. Jeżeli zobaczę komentarz, oczywiście film będzie udostępniony o godzinie 10. O właśnie, o tym mówiłem, czyli o, ciągnik przejechał, tu już jest kolizja pnia tak jakby. Film będzie udostępniony o godzinie 10, więc myślę tak z 10 do 10 po 10. Jeżeli będą jakieś komentarze z cyklu co siejemy, to przypinam serduszko. Więc oglądaj uważnie, pozostań ze mną. Myślę, że w 10 minut akurat tutaj się zasiewy już zabierzemy. Jeszcze zrobimy poprzeczniaczek tam z tamtej strony i już będziemy mogli puścić pracownika. Ja też nie chcę tych odcineczków przedłużać. Widzę niestety w statystykach, że mało kto tak ogląda długo. Więc oczywiście najważniejsze rzeczy będą tu pokazane. Potem za chwilę po odcineczku ja sobie pracę jak najbardziej dokończam.
O. Ponieważ jest to taka sprawa, że ja gram, ja się tą grą świetnie bawię i ja w tą grę gram. To nie jest tak, że ja nagrywam i gram tylko pod nagrywanie, tylko ja po prostu gram, tak? Ja po pracy i w ogóle poświęcam czas na tą grę. Nagrywanie jest, jakby to powiedzieć, żeby to dobrze w słowa ująć, nagrywanie jest przypadkiem. Dodatkowe takie, tak? No nagrywam po prostu, gram sobie, gram i za chwilę, a no to dobra, no to włączam nagrywanie, nagrywam tu dla ciebie, trochę sobie pogadam. O, drzewo, właśnie. No te drzewa nam tu na pewno utrudnią pracę, chociaż nie będę z tego powodu płakał, ja jestem za. Za łatwo też nie może być. Ua. No ty blać. Tu chcę zrobić dobrze, bo tu zaraz z siewnikiem wjeżdżamy. Tu jeszcze tak, żeby mi na pewno do końca kultywatorował. Dobra. Ja sobie gram i potem dopiero gdzieś tam w międzyczasie, aha, no to skoro włączyłem nagrywanie, no to gdzieś tam okej, trzeba w następnej części po nagrywaniu ustawić trochę maszyny, strzelić jakąś miniaturę. No i w czasie grania kombinuję tutaj jakiś tytuł dla tego odcinka, co ja tutaj robiłem. Dobra, pracownik. Jedź, chłopie. Ty sobie jedź, a my idziemy na zakupy. Może tutaj w Efendziku sobie usiądziemy. Prawie 10 minut odcinka. No i muszę to zmienić, bo już to widać. Chciał, nie chciał i się zdradził. No taki to PatAndSon, ale co zrobimy? Dobra, odpalamy naszego tablecika. Odpalamy naszego tablecika, odpalamy pola i kupujemy. Kupujemy w tym odcineczku pola. Powiększamy nasz areał ponownie. Pola, które kupujemy, które sobie wybrałem. A jest pewna zasada na wybór tych pól. Dlaczego tak akurat, a nie inaczej, takie, a nie inne pola kupuję? Dwa odcinki temu kupowaliśmy, dwa odcinki temu bodajże, 157, 158. Teraz kupujemy kolejne, mamy 117, tak?
Tu już klikniemy 54, 116 tysięcy. Niestety od poprzedniego odcineczka troszkę tych pieniążków poszło na pracowników oczywiście. Pracownicy, którzy pomagali mi wykonać tutaj tę pracę, którzy jechali za mną, transportując różne maszyny na różne pola. Kupujemy pole 54, kupujemy i kolejne pole, jakie kupujemy, to pole 73, klinik taki 73 za niecałe 20 tysięcy też kupujemy. Będzie małe przegrupowanie, prawdopodobnie te pola będą razem, te tak jak były. 5, 7, 5, 8 będzie jako jedno pole, a tutaj te trzy małe pola 115, 73, 123, 125 połączymy jako jedno. Jeden siew tam będzie, jeden rodzaj siewu, w tym momencie 104, nie, one były do 110 przypięte, 110 w tym momencie zostanie sama. I tutaj póki co bez zmian. To na razie tyle z zakupów, dwa pola, a my tutaj już palimy maszynę, podnosimy wszystkie sprzęty i jedziemy siać. Jedziemy siać buraczka, nowa produkcja na naszej farmie, ponieważ w poprzednim odcineczkach zaczęliśmy od buraczka. Może tym razem pojedziemy na GPS-ie, żeby, jakby to powiedzieć, tak, siewnik 6 metrów, tu jest. Czy dobrze jest obrócony? Dobrze, tylko trzeba przesunąć. Jakby to powiedzieć, żeby nie tracić czasu, tak? Czas to pieniądz. Okej. I lecimy. Lecimy z siewem buraczka w tym sezonie. W przyszłym sezonie, nie, w tym sezonie, tak. W tym sezonie zbiory będą grube. Będzie mniej kiszonki, to na pewno. Na buraczka wypadło akurat dość spore pole. Ja oczywiście sugeruję się, jakby to powiedzieć, gram pewną strategią, którą sobie obrałem, jeżeli o to chodzi. A nóż widelec, a może akurat wyłapałeś? Pisz śmiało w komentarzach, czy złapałeś strategię, czy śledzisz mój kanał, śledzisz odcinki i złapałeś strategię, jaką gram. Pola jakie kupuję, czy cały czas to śledzisz i przede wszystkim jaką strategią kupuję pola i jaką zasadą siejemy te pola. O właśnie, z tym drzewami to tu będzie wesoło. A jeszcze za chwilę będą one większe. Przyszły sezon, grube zarobki zapewne, grube dochody. Będzie trochę mniej kiszonki może.
Ale za to będzie buraczek. Buraczek, z tego co się orientuję, podobno bardzo dobrze dochodowy. Ale czy taki jest? Się okaże. Okaże się po zbiorach, okaże się na moim blogu, na który serdecznie Cię zapraszam. Tam statystyki dochodów, statystyki opłacalności produkcji, tam też w następnym sezonie znajdzie się w kategorii buraczek, dochody za buraczek, zyski za buraczek, jakie osiągamy. Poza tym co? Poza tym jeszcze, jeżeli już tak zachęcam, to może zachęcę Cię jeszcze do subskrybowania tego kanału, do dzwoneczkowania. Już mówiłem, dzwoneczkuj, bo dzień będzie długi i będzie ciąg dalszy tego dnia. Poza tym jeszcze co? Podaj dalej. Właśnie, zapomniałem o tym, co najważniejsze, czyli podaj dalej, udostępnij link znajomym. Wyślij do kolegi, koleżanki, niech też zobaczą, bo może jeszcze nie napotkali, nie natrafili i nie poznali PatAndSona, który gra i nagrywa dla was Farming Simulator. Już jestem w trakcie tworzenia nowej serii na moim kanale, więc nie zapomnij o subie, jeszcze raz powtórzę, subskrybuj kanał, a na pewno ta seria cię nie ominie. Seria z jakiej gry? Oczekuj. To już tu. Oczekuj gorąco, na pewno nie będzie to seria z farminga, to możesz być pewny. Nie będziemy tu robić farmingowego kanału, będzie to kanał gamingowy. Będą tu różne gry. Mam kilka gier w zanadrzu, mam kilka gier, które chciałbym ponagrywać. Jeszcze tylko muszę je wpleść w swój grafik, w swój harmonogram, w swój tryb życia i pracy przede wszystkim. No bo nie da się ukryć, życie i praca zabierają masę czasu. Jeżeli nie pracuję, to gram. Jeżeli nie gram, to śpię. A jeżeli nie gram i nie pracuję, to jestem z rodziną. I też, no tak to staram się dzielić. Tu też mamy drzewo. Niestety, niestety. Dobra, ja sobie tu poprzeczniaczek później machnę. Może poza odcinkiem. O, nie składaj mi się. Właśnie, to jest tak czasami, że włączenie nawigacji tutaj GPS-a jest w konfiguracji Alt-X.
W tym momencie, jeżeli ja coś, nie wiem, czy on źle złapie, źle coś chwyci, bo tam pracownik się zabugował, źle coś złapie, źle coś chwyci, no to w tym momencie on łapie tylko X-a i składa mi narzędzie, które aktualnie jest aktywne. No tak się zdarza. Może za szybko naciskam, czy coś w tym stylu. O czym jeszcze miałem powiedzieć? Od poprzedniego odcineczka na pewno nic się nie wydarzyło, poza tym, że ponawoziłem wszystkie te pola, zdążyłem już tam trochę tej kultywacji porobić, co on tam odwalił. A najlepsze jest to, że pewnie już uciekł do sklepu, nie? Skubany, jak on się tam zaklinował. Nie wierzę. Brum, brum. To może zróbmy tak, że ja w tym momencie tutaj wysiądę, przestawię tego gada. Ty, no jak on tu wjechał? Jak ja mam teraz stąd wyjechać? O, dobrze, że jest moc. Jest trochę koni pod maską. Może tym razem pojeździ w ten sposób, co? Czy nie? A nie, tu też tak. A. Dobra. Tu i tak masz drzewa, więc będziesz się tutaj... No ale dobra, co zrobisz, to zrobisz. Nie będę tutaj dużo... Zawsze coś tam do przodu, ja potem tylko popoprawiam mijaki i tyle. Dobra, jedź sobie. Tu. Janek? O, Janek przyszedł do roboty. Widać co chwilę inny, no ale tak to jest. Jak się płaci, tak się nie wymaga. Co teraz? Mamy na sprzedaż. Co mamy na sprzedaż? Na sprzedaż mamy jęczmień. Cena jeszcze nie zadowala. Na sprzedaż mamy soję. Mogłaby być, chociaż bywała lepsza. I mamy słomę. 84. Kurde, ja pamiętam ten mega odcinek, mega 94. I teraz nie wiem, czy tym 84 się sugerować, ale zobaczymy. No i dobra. Poza tym, co tutaj... Co tu jeszcze?
Widzę niezłe kleszcze. I tak w sumie ten już tutaj mi nie pokultywatorował za wiele. Teraz już będzie z mijakami, z przerwami, więc ja myślę, że się obrócę. Jeszcze raz gorąco i serdecznie zaproszę Cię na kolejny ciąg dalszy tego dnia, który gdzieś tam w południe będzie. Znaczy w południe oczywiście dnia gry. A dla Ciebie będzie standardowo według grafiku. Nie wiem, jak to przypadnie. Za 2-3 dni. Tak jak grafik, myślę, że udaje mi się nadal wyrabiać, ponieważ nagrywam to z bardzo dużym wyprzedzeniem. Można by powiedzieć nawet miesięcznym czasami. Nagrywam, no bo nagrywam w trasie, nagrywam w pracy. Jest jak jest, nic na to nie poradzimy. Nagrywam w pracy, w czasie kiedy mam wolne. Najczęściej jest to właśnie na weekend, dlatego też seria nazywa się Weekend na Farmie, ponieważ weekendowe pauzy, weekendowe przerwy, kiedy nie pracuję, wtedy gram i nagrywam. Więc ja też nie wiem, jak to wygląda, ale komentuj, jeżeli chodzi o sekcję komentarzy, powinienem być na bieżąco. Będę na bieżąco, ponieważ wtedy codziennie no, internet mam do dyspozycji, mało bo mało, ale myślę, że na odczytanie maila czy komentarza spokojnie mi wystarczy. Nie starczy jedynie na wrzucenie filmu, dlatego muszę nagrywać tyle wcześniej, żeby zdążyć go wrzucić w Polsce, jak jestem wtedy, kiedy mam tego internetu trochę więcej. A ja w tym momencie dziękuję Tobie bardzo gorąco i serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejny odcineczek. Mile widziana łapeczka, jeżeli nadal ze mną jesteś, kliknij, napisz, koniec. I będzie serduszko. I dzięki. Na razie, trzymaj się, cześć.